W najbliższych godzinach mogą nam towarzyszyć opady śniegu. W nocy mogą być one nawet bardzo intensywne. Na drogach dojazdowych do ośrodków ślisko, ale spokojnie można dojechać. Same trasy dla narciarzy i snowboardzistów przygotowane wręcz doskonale. To potwierdza stan stoków w strefie Winterpol w Karpaczu. Tu niebo momentami zachmurzone w pełni. W dzień przelotnie może padać śnieg, w nocy będą to opady intensywne. Warstwa białego puchu wynosi maksymalnie 120 cm, temperatury nieco spadły. W nocy termometry pokazują 4 kreski poniżej zera, w dzień przyjemnie do plus 2. W Winterpolu w Zieleńcu temperatury podobne. Po zmierzchu temperatura spada do minus 5 kresek, w dzień jest plus 1 stopień. Niebo pozostaje szczelnie przykryte chmurami, z których może nawet dość intensywnie padać śnieg. Najważniejsze jednak co na stokach, a na nich od 70 do 130 cm pokrywy. Wszystkie nartostrady są bardzo dobrze przygotowane. Idealna sytuacja w czeskich Sudetach na czołowych trasach do 140 cm śniegu. W nocy termometry wskazują minus 5 stopni Celsjusza, w dzień 0.